Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Real Estate Simulatora. No i słuchajcie tak, ostatnio mieliśmy... Co to, taksówka na mnie czeka? Co to? A skąd ta taksówka tutaj? Halo? Dzień dobry, a dokąd jedziemy, przepraszam? A taksówką można jeździć też. O, proszę bardzo, czyli mogę albo na bogato, albo na biednie, czyli albo autobusem, albo taksówą. A to tego z tą taksówą to nam chyba nie podpowiedzieli, że można. Tak przynajmniej nie wydaje mi się, żeby nam podpowiedzieli. No, ale trzeba, słuchajcie, odblokować city. Trzeba odblokować miasto, no bo przedmieścia mamy. I teraz tak, ja nie pamiętam, na czym żeśmy skończyli. Wydaje mi się, że kupili... Tak, nawet jestem pewien, a nie wydaje mi się. Boże, kupiliśmy przecież mieszkanie nowe. A w zasadzie chyba nawet dwa mieszkania. No właśnie, dwa mieszkania kupiliśmy. Trzeba je wymeblować i sprzedać. I teraz tak, mamy dziewięć tysięcy, więc po pierwsze... Ej, ale poczekajcie, bo to mamy wystawione przecież, nie? O, medium price. O. To, to jak medium price? Nie może być medium price. Ja nigdy nie sprzedaję po medium price. Co to w ogóle znaczy medium price? To nie dla mnie takie rzeczy. Dobra, od trzech gwiazdek mamy dopiero następne itemsy, więc tu trzeba uważać. Na pewno tak. Dwa łóżka. Hmm, dwa łóżka. Jakieś tapety sobie powrzucajmy. Nie wiem, ile ich tu weźmiemy. Ze dwadzieścia takich. Z dziesięć takich. Ile mamy hajsu? dziesięć tysięcy chyba, nie? Więc dobra, to, to. Jakieś jeszcze ściany takie może, nie wiem. O, konkret, proszę bardzo. Konkretne ściany będą. Ze trzydzieści sztuk. Dobra, to się przyda. I teraz tak. Trzy łóżka nawet weźmiemy, nie dwa. I tak myślę sobie, co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze? Łóżko jest dość tanie, jeśli chodzi o to, ale tak. Garderoby myślę ze cztery, może sześć. Oprócz tego dwie sofy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć foteli. Klozety. Raz, dwa, trzy, cztery. Lamp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I plantów. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie mogę więcej już zrobić. No dobra. Coś tam zamówiliśmy. Nie wiem, ile czego w końcu wyszło, bo nie widzę tego, ale max cart jest dziesięć. Więc mam nadzieję, że udało mi się zmieścić wszystko. No powinno nam zostać sto pięćdziesiąt dolców jakieś, może sto czterdzieści. Więc robimy checkouta. No, sto czterdzieści niecałe. A, bo to jest dwudziesta druga, dlatego nikt nie przychodzi po tamto mieszkanie. Dobra.
No, także słuchajcie tak, będziemy musieli je na pewno wymeblować. O, dzień dobry. Już klient od razu? Za sześćdziesiąt tysięcy? A to not now, sorry.
It's a pity. Goodbye then.
Przepraszam, ja muszę i wyjść, ja muszę wyjść, proszę państwa. Ja muszę wyjść, bo ja teoretycznie mogę to zrobić. W sensie takim, że wiecie, teoretycznie możemy sprze- spróbować sprzedać tamto jedno mieszkanie, ale trochę słabo by było odsyłać klientów, którzy chcą kupić domy, tylko dlatego, że chcemy sprzedać chatkę w, w, w slumsach. Więc to bez sensu. Dlatego trzeba, słuchajcie, ogarnąć najpierw te posiadłości, które tutaj mamy i jak będziemy mieć je ogarnięte, chociaż jedną, nie? To wtedy można się bawić dalej. I teraz tak. Teraz tak, podłogi. Podłogi. Zastanawiam się, które, może te zróbmy. Oj. No nie wyglądają one wybitnie, ale lepiej chyba wyglądają niż ten beznadziejny, brzydki parkiet, który jest rozwalony. Znaczy jakby był... Słuchajcie, jakby był ten parkiet odnowiony, to byłby piękny pewnie, nie? Ale w tej sytuacji no nie jest. Więc jest jak jest. O, ale piękne ściany porobimy. Mm, mm, mm. No, no, będzie pięknie, słuchajcie. Ale betonoza, ja pierdolę, jak to wygląda w ogóle? Jak to wygląda? No dobra. No nieważne zresztą, Boże, przecież my tu nie będziemy mieszkać. Kogo to interesuje? To ma się po prostu sprzedać, nie? To ma się po prostu, słuchajcie, sprzedać, więc tak. Łóżko. No, jako że miejsc jest, miejsca jest bardzo dużo, no to łóżko znowu trzeba będzie gdzieś tutaj w ścianie zrobić. Teoretycznie można by się nawet o dwa łóżka pokusić. Jedno tu, jedno tu. Choć podejrzewam, że współlokatorzy nie byliby zbyt szczęśliwi, ale w sumie można dupnąć tutaj przy wejściu. Wygląda to tragicznie, no ale to jest w końcu wersja bieda, prawda? Kupili sobie mieszkanie, znaczy kupią sobie mieszkanie w piątkę, muszą mieć jakoś mieszkać, no. Jako, jakoś muszą se... Odwrócą sobie tą szafę, nie? Uznajmy, że ją odwrócą. Nie, nie będę się w to już bawił. Dobra, trzy szafy tutaj. Jedną szafę tu. Czekaj, ile ja tych szaf mam, żebym ja zaraz nie przesadził, że ja tutaj wszystkie szafy w dupie. Dobra, trzy szafy, dobra, trzy szafy mogę tutaj. Jedno... No to to akurat można sobie, nie wiem, gdzieś... Może tak zróbmy. O, patrzcie. Żeby mieli zasłonięte to łóżko. No nie wygląda to wybitnie, ale to nie ma wyglądać wybitnie, to ma spełniać swoje funkcje. Tak to nazwijmy. Czemu gabinet? Ja nie wybrałem tego?
A, no, okej. No, no nie wiem. Coś tam się odwaliło. No nieważne. No nieważne. Zróbmy tak. Pięknie. Jeszcze jedno chyba mogę zrobić, więc to jeszcze jedno zrobimy. Może tutaj. O. No jak u, jak u babci. No tak babcinie wyszło trochę. I tak babcinie trochę wyszło, no ale kto by się tym przejmował. Dobra, te gabinety to zrobimy tak, dwa tutaj, albo inaczej, pod oknami może jedno, drugie. I tu jeszcze jest jedno okno, więc trzecie w sam raz. Ile tam jest? tysiąc dwieście, trzysta punktów musielibyśmy nabić. Kurde, jestem w stanie tym, co mam, trzysta punktów nabić? Tak chyba średnio to wyjdzie. No dobra, spróbujmy. Lampy jakieś jeszcze porozmieszczamy. Tutaj nie, no bo wiadomo. Jak oni się do szafy dostaną? Tutaj. Może jeszcze jedną tutaj. I brakuje mi dwustu, dwustu pięciu punktów. Kurna, trochę lipa, zważywszy na to, że mamy tylko jednego kwiatka. dwieście punktów. Musiałbym tą jedną szafę tu chyba jeszcze postawić. A, i jeszcze brakuje dziewięćdziesięciu. O Jezu. Ty, to jest drogi biznes, kurna, tak stwierdzam. Tak, i jeszcze jedno, jeszcze jeden ten fotel jakbym dał, to byłoby G, czy nie? To byśmy ustawili dwa tu koło siebie, jak w przychodni. O, nie mogę. Czemu nie mogę? No, no to z drugiej strony, no. Brakuje piętnastu punktów. Dobra, jeszcze jedną lampkę gdzieś. Trudno, no dokupimy, no dokupimy, słuchajcie, dokupimy jeszcze. Cyk, mamy maksa i git. No tylko słabo pod tym względem, że tu mamy maksa, no ale na tym drugim to maksa nie zrobimy tym sposobem. Trzeba będzie dokupić. No ale to, co już mamy, to już wrzućmy w sumie. To, co już mamy, to już wrzućmy. No bo jakby nie było, wiecie, no szkoda. O kurwa. Dobra, uznajmy, że to jest dywan. Uznajmy, że to... O Jezus. A to? Mhm. No powiem wam szczerze... Mm, nie wygląda to za dobrze, ale... Ja tu nie będę mieszkał, więc co ja się będę przejmował? Co ja się będę przejmował, nie? Dobra, czy mamy jakieś farby? Jeszcze cztery tylko. No dobra, no to... Yy, to pomalujmy może tak. Nie jest wybitnie, ale też... Nie jest tragicznie. Nie no, trochę jest. Nie no, znowu na odwrót położyłem. Trzymajcie mnie. Teraz łóżko postawimy po tej stronie. Tu postawimy o. Cyk, gitara, siema. I teraz tak, jedną lampkę postawimy tutaj.
Mamy ten fotel i byśmy go sobie ustawili, tak sobie myślę, że może, nie wiem, tak, tak, tutaj, może tutaj. Może tutaj zrobimy taki większy salon. Taki wiecie. Jakoś to, jakoś to trzeba zaaranżować. No byle jak, no bo wiadomo, że to jakby... Znaczy, teoretycznie, ogólnie to mógłbym przecież stawiać na samym środku te rzeczy i mieć to w poważaniu. W konkretnym poważaniu. No ale umówmy się, nie chcę być taki chamski. Nie chcę być taki chamski, dobra? Ma być chociaż troszeczkę, no. Nie musi być wybitnie, no ale żeby chociaż troszkę ładnie było, no. Jak w patologii, ale takiej, wiecie, umiarkowanej, nie? Takiej umiarkowanej, bez przesadyzmów za dużych. No, żeby też nie przegiąć w drugą stronę. Dobra. To teraz tak. Gdzie jest taksówka moja? Przecież przywiózł mnie taksówą, ja bym chciał tą taksówą wrócić. Dobrze by było. No ale już widzę, że taksiarz się zmył. No to trudno, no to busem, no co nam innego pozostaje. I wystawmy sobie to mieszkanie. To jedno to droższe, co jest tam na maksa. To jest to. trzydzieści siedem tysięcy plus siedem to jest czterdzieści dwa tysiące, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy. Will not be sold in this office? Czemu? To za duża cena, czy o co chodzi? Tak, za duża cena, ej! Czyli sześćdziesiąt pięć pięćset? Czyli powyżej sześćdziesięciu pięciu tysięcy nie jesteśmy w stanie sprzedać w tym biurze. Ale tu nie ma takiej informacji w sumie. Hmm. Nie ma takiej informacji, poza tym jak ja mam zmienić to biuro? Co ja muszę zrobić, żeby wymienić biuro na nowe? Customer traffic, no nie, to czekajcie, ja bym chciał wymienić biuro na nowe. Jak ja mam to zrobić? Chyba się nie da, co? No dobra, bo mamy klientów. No, dzień dobry, witam, witam pana serdecznie. Za tysiąc czterysta?
Unfortunately, I can't agree to this price. It's too high.
No, too high price, no trudno. Na suburb. O, no i pięknie, proszę bardzo.
Indeed, let's give this option some serious thought.
Aha. Aha. No dobra, no to jedźmy. No to jedźmy, zobaczymy, co ona nam na to. sześćdziesiąt pięć tysięcy to jest cena katalogowa, ale to nie oznacza, że możemy, że musimy zawołać tyle, możemy zawołać więcej, więc będziemy próbowali, słuchajcie. pięćdziesiąt pięć tysięcy nie ma opcji, słuchaj. osiemdziesiąt pięć i jest twoje.
I'll have to say no.
Nie? No dobra, osiemdziesiąt.
I'll have to say no.
Dobra, siedemdziesiąt pięć, no niech stracę.
I'll have to say no.
Nie? No to siedemdziesiąt. Już nie mogę? Już nie mogę! Odmówiła mi, no trudno. No dobra. Kurna, trochę lipa, powiem wam. Trochę lipa, bo myślałem, że dopniemy tego deala. Że te siedemdziesiąt będzie tak akurat. A tu widzę, że jest bida. sześćdziesiąt jeden tysięcy.
Indeed, let's give this option some serious thought.
Dobra, proszę bardzo, idziemy. Jak on na początku proponuje sześćdziesiąt jeden i pół, to może jesteśmy w stanie jakoś to wyciągnąć. No witam, witam, panie kochany. Słuchaj pan. Masz pan tutaj tak. Trzy szafy idealne na schowanie swoich ciuchów. Nawet cztery. Oprócz tego super różową wykładzinę. Pasuje idealnie do pana oczu. No i te piękne babciowe fotele. Będzie panu wygodnie w nie pierdzieć. pięćdziesiąt pięć tysięcy? Nie, no nie ma opcji, proszę pana. siedemdziesiąt tysięcy to jest minimum.
Thanks, but I'll decline.
Nie? No dobra, siedemdziesiąt nie. No to może sześćdziesiąt sześć tysięcy. Nie, sześćdziesiąt sześć była katalogowa. sześćdziesiąt osiem tysięcy.
Thanks, but I'll decline.
sześćdziesiąt sześć tysięcy.
I'll have to say no.
Już nie mogę. I za sześćdziesiąt sześć nie chcą tego kupić. Kurna, no to nam trochę komplikuje sprawę, chciałbym powiedzieć. To nam trochę komplikuje sprawę. No. To nam troszeczkę komplikuje sprawę. O, ten kupi. Za tysiąc czterysta.
Unfortunately, I can't agree to this price.
To nie, to lipa.
It's too high.
Dobra, dawać następnych. Witam panią serdecznie. Jeden chlaus w slumsie, proszę bardzo. Za, za wysoki? Aha. Dobra, tutaj widzę siostra. Jeden, dwa na slumsach.
I was prepared for a more substantial expense.
Aha, no dobra.
I'm sorry.
Co jest? Kolejna siostra? Ile pani ma tych sióstr? sześćdziesiąt jeden tysięcy. No dobra, spróbujmy.
Yes, let's look at this option.
Te sześćdziesiąt jeden trochę mało, no ale dobra, no niech sześćdziesiąt pięć chociaż, no. Czekaj, ile ja tam tę próbę? sześćdziesiąt sześć chyba ostatni raz, nie? No zobaczymy. Szanowna pani, piękna różowa wykładzina. Cudowny widok za oknem na łączkę. Mało tego, oprócz łączki zobaczy pani też zupełnie nic. Dwa łóżka, więc może pani dzielić to z dwiema siostrami na spokojnie. Nie no, wie pani co, sześćdziesiąt sześć tysięcy to jest minimum.
No thanks.
Kurwa. pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. No to krakowskim targiem sześćdziesiąt trzy tysiące, no.
Thanks, but I'll decline.
Nie? O kurwa. Cięższe negocjacji się zrobił, dobra. Szanowna pani, sześćdziesiąt tysięcy, ale to jest moje ostatnie słowo już.
This is the perfect fit for me.
No i dobra, no deal to deal. sześćdziesiąt cztery procent? Ale bieda.
Ale bieda, szczerze mówiąc. Ale bieda, no to nie są już te ekstremalne stawki jak na początku, ale też zauważyłem, że nie będzie ich już więcej, bo był patch.
Unfortunately, I can't agree to this price. It's too high.
<laughs> Więc podejrzewam, że to spaczowali po prostu, że to było przesadzone. Znaczy ja się nie dziwię, to było przesadzone, nie? Trzeba, umówmy się, trzeba jasno powiedzieć, to było przesadzone za dużo, za dużo, zdecydowanie za dużo. A czekajcie, cztery T, trzy klozety, sześć lamp, nie wiem ile tego. Bedroomsów to tu już nie chcemy nic więcej. Ściany. Może tych sobie weźmiemy trochę. Nie wiem ile ich tam zrobimy, więc... I te tile też. Tak dobijmy do ośmiu tysięcy i będzie git chyba. Dobra, witam państwa serdecznie. Kto tu po dom w slumsach? Pan. Nie, za duży budżet. Kurna. No proszę bardzo.
Regrettably, this is beyond what I can afford.
Kurna, no co jest? Nikt nie chce za tyle kupić?
I'm not interested. I'm sorry.
Dobra, a to? Not cataloged, ale może akurat. Dobra, trudno. Dobra, trzeba iść, słuchajcie jednak. To nie ma sensu. To nie ma sensu. Trzeba iść i zrobić tamtą chatę na szybko. Bo to nie ma najmniejszego sensu, żeby się z nimi tutaj bić. Idziemy na suburby. I teraz tak. Mamy pięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze. Więc w zasadzie można by było kupić jakiś domek. To tutaj raczej już same... O kurwa, dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Uha! No to ktoś tutaj poleciał grubo. Ktoś tutaj poleciał grubo, powiem wam, z tą ceną. No ale dobra, bo my tak. Najpierw pomalujmy sobie ściany. Pomalujmy sobie ściany. Ej, znowu kupiłem ściany, a dało podłogi. Nie wiem, czy wy to zauważyliście. Że znowu tak jest, że kupiliśmy ściany, a dało nam podłogi. Tak samo z tym y, pink carpetem było na początku. Też mieliśmy ściany kupione, różowe. O Jezus, brakło. No bo to miały być ściany, nie? To, to co tutaj mam, o. To miały być ściany. A wyszło jak wyszło. No dobra, no trudno. Nie ma to nie ma. Szafy. Szafy, no to myślę, że tak. Tu jeszcze jedną. Jezus, znowu no odwrót zrobiłem, co ja robię? Tu drugą. Tu trzecią. To, to będzie dom szaf jak coś. Tu czwartą. Tu piątą. No i szóstą i jest pięknie. Dosłownie dom z szaf, nie? Tutaj same szafy i szafki. Też tak, to kabinet jeden, kabinet drugi.
W razie czego jakby ktoś pytał, w tym mieszkaniu jest po prostu nasrane. I tyle powiem, ale przynajmniej mamy zrobiony cel, więc wyjdźmy sobie stąd. Może by kupił jeszcze jakieś mieszkanie po drodze, no. Może jest tu gdzieś jakieś za czterdzieści, które możemy... Może to, czekajcie, pięćdziesiąt sześć tysięcy. To może za czterdzieści byśmy byli w stanie je kupić. Siemano. czterdzieści tysięcy.
I'll have to say no.
czterdzieści dwa tysiące.
No thanks.
czterdzieści cztery tysiące.
Thanks, but I'll decline.
czterdzieści sześć tysięcy.
No thanks.
Dobra, czterdzieści siedem tysięcy to jest moje ostatnie słowo.
I'll have to say no.
No to nie. I, ej, ale naprawdę, spaczowali to, bo ja nie wierzę w to. Wcześniej kupowaliśmy tanio, sprzedawaliśmy drogo, a teraz jest tak, że kupujemy nie do końca tanio i nie do końca tanio jesteśmy w stanie sprzedać.
I'll have to say no. Thanks, but I'll decline. Thanks, but I'll decline.
czterdzieści osiem tysięcy?
I'll have to say no.
No nie, to ja nie wiem, po ile on chce to sprzedać. czterdzieści dziewięć?
Thanks, but I'll decline.
Też nie. Też nie, czyli nawet dychy nie jesteśmy w stanie z tego zejść w dół. Ej, no to kiepsko to wygląda, powiem wam szczerze. To wygląda to kiepsiutko. Nie, tu są domy po pół miliona, to nie ma opcji nawet, żebyśmy to kupili. No lipa jest trochę. Powiedzieć, że jest lipa, to tak jakby nic nie powiedzieć, nie? W tej sytuacji. A, tutaj dalej nic nie można, dobra, to nieważne. Czyli w zasadzie zostały nam... Zostało nam to jedno mieszkanie do sprzedania. Tam zostało nam jeszcze... O właśnie, to do sprzedania. Dobra, to za sześćdziesiąt siedem tysięcy jestem w stanie tu wystawić? No nie. Za sześćdziesiąt pięć tam był maks, nie? Dobra, to wystawimy za dwa tysiące trzysta. I zobaczymy, czy zejdzie. Proszę bardzo.
Sorry, this price is too high for me.
A, price too high, no dobra. House.
I had budgeted for a pricier alternative.
Nie no, stary, daj spokój. House za siedemnaście tysięcy.
Quite unfortunate.
No gdzie ja mam ten house za siedemnaście tysięcy?
So long.
Skąd ja mam go wziąć? Suburb. O, proszę bardzo.
Yes, I'm inclined to give this option a closer look.
No i pięknie. sześćdziesiąt pięć tysięcy. Jakbyśmy za tyle sprzedali, to nie jest źle. To byśmy mieli sto piętnaście, sto siedemnaście. I za stówę moglibyśmy już coś kupić. Tylko czy on to będzie ku-, chciał kupić? Panie szanowny, kochany, cudowny. Ma pan tu ładne, piękne łóżko. Szafy poodwracane to trzeba będzie zrobić, więc tu się pan nie przejmuje. Ładną, y, tapetę, kwiatki. sześćdziesiąt pięć tysięcy jest pana.
This is the perfect fit for me.
No i deal, no i pięknie. I sześćdziesiąt dwa procent, kurwa, ale bida. Ale bida jest, powiem wam szczerze. Trochę jest bida, ale po to tu przyszedłem na slumsy, żeby powykupować te namioty, które tu zostały.
Bo co prawda nie, nie ma ich dużo, ale... O Jezus, za sześćset.
Thanks, but I'll decline.
sześćset pięćdziesiąt.
Thanks, but I'll decline.
Dobra, siedemset i biorę teraz.
No thanks.
siedemset trzydzieści trzy i mam gotówkę.
I'll have to say no.
siedemset siedemdziesiąt siedem i gotowa.
No thanks.
Jezus, no, nie, nie wiem, to po ile ja mam to kupować? Jak ja to będę kupował po osiemset i sprzedawał po dwa tysiące, to to jest żaden zarobek dla mnie. Dobra, osiem stówek i jest twoje.
Thanks, but I'll decline.
Dobra, osiem, trzysta trzydzieści trzy.
This is the perfect fit for me.
No i dobra. Wypadł mi stąd. Stawiamy sobie cyk na szybko. Mamy to. Day is over. Nie no, błagam, jeszcze nie. Ja chciałem jeszcze kupić tylko to. Jeszcze tylko to, jeszcze tylko to. Jeszcze tylko to jedno, proszę, proszę. No nie! Finish your shift in office. Nie zdążyliśmy, słuchajcie, nie zdążyliśmy, ale to na pewno trzeba będzie zrobić, słuchajcie, żeby mieć większy wybór w ofertach. Więc to trzeba będzie na pewno zrobić. Dobra, to tak, estate'y sobie jeszcze weźmy. Wystawmy go za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. I to jest high price, ale co mnie to interesuje. No i słuchajcie, zakończymy sobie ten odcinek tutaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to go zasubskrybujcie. Zachęcam też do wspierania, przycisk wesprzyj, tam znajdziecie szczegóły. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!